Jedziemy w stronę Pantanalu. Opuściliśmy Campo Grande, czyli Wielkie Pole, które jest stolicą stanu Mato Grosso do Sul, co oznacza po polsku gęsty południowy las. Tutaj koło mnie jedno ze zwierząt, które występuje w Pantanalu, kapibara. Mamy nadzieję spotkać e, takie żywe okazy w naturze już wkrótce, a także krokodyle, anakondy, a może nawet jaguara. Pierwszy poranek w Pantanalu. E, obudziliśmy się, a za naszym oknem kapibary, papugi. Także dzika przyroda tu jest w pełni. Jesteśmy e, w takim Pantanal Jungle Lodge nad e, brzegiem rzeki Miranda. Wczoraj e, popłynęliśmy w rejs tą rzeką, widzieliśmy kapibary, także one są tu bardzo popularne. Niestety jeszcze nie widzieliśmy jaguara ani anakondy, ale dzisiaj wszystko przed nami. Ale jednak wyjść rano i zobaczyć przed swoim balkonem bawiące się w trawie kapibary to jest coś, co myślę można zobaczyć w Pantanalu jako jednym z nielicznych miejsc. Także zobaczcie teraz, jak wygląda nasz leśny dom na najbliższe trzy dni.
Nadajemy z serca Pantanalu. Ta kraina się nazywa Nhecolândia i jest oddalona od naszej pousady o jakieś trzy cztery godziny jazdy samochodem terenowym. Inny tu nie przejedzie, bo mamy porę deszczową, więc nawet jadąc ulicą, drogą parkową, Strada Parque, można napotkać na rozlewiska, na głębokie kałuże, także tylko samochód z napędem na cztery koła przejedzie. Za nami jest, za mną, <laughs> za mną jest jezioro, które jest wypełnione wodą tylko w porze deszczowej, w porze suchej tutaj wszystko wysycha. Na jeziorze widzieliśmy wcześniej kapibary, całą rodzinę kapibar z młodymi, które teraz się rozmnażają. Widzieliśmy ptaka zwanego żabiru, to jest symbol Pantanalu. To jest biały ptak z czarnym, z czar-, od, od szyi do dzioba jest czarny. Jeszcze nie widzieliśmy anakondy, ale przewodnik powiedział, że one nie mają swoich stałych miejsc, w których można je spotkać. Natomiast jest pełno kajmanów. Po prostu w każdym miejscu, na każdym brzegu rzeki czy rozlewiska kajmany sobie leżą z otwartymi pyskami, ale niestety nie czekają, aż jedzenie wpadnie im samo do tego pyska. Po prostu mają pasożyty w pysku i dlatego no, muszą mieć otwarte, żeby doznać jakiejś ulgi. Wracamy z całodziennej wycieczki po Pantanalu i w tym momencie zatrzymaliśmy się na moście i czekamy, aż tutaj gdzieś w okolicy pojawi się jaguar. Przewodnik mówi, że właśnie w tym rejonie jest widywany i kilka dni temu grupa turystów miała szczęście zobaczyć jaguara, więc my też liczymy, że nam się uda.
Ale nawet gdyby się nie udało, to ja nie będę rozczarowana, bo widzieliśmy dzisiaj tyle zwierząt. Byliśmy dosłownie pięć metrów od kajmana, widzieliśmy kapibary, ptaki, więc jaguar to już jest trochę inna liga. On oczywiście żyje w Pantanalu i nawet poluje na bydło, które tutaj jest hodowane, więc na pewno jaguar tutaj jest, ale niekoniecznie musi pokazać się turystom. To nie jest ogród zoologiczny, że zwierzęta wychodzą na zawołanie. Jeśli zdarzy się, że będzie przychodził w pobliżu i uda nam się go nagrać i sfotografować, to fajnie. A jeśli nie, to trudno i tak spędzamy bardzo udany czas w Pantanalu wśród takiej dzikiej przyrody. Na przykład za moimi plecami mamy tutaj takie rozlewisko rzeki, która, które tylko jest pełne wody w porze deszczowej, w porze suchej to wszystko jest wyschnięte, a w tym momencie na pewno tam czają się jakieś kajmany, także nie będziemy zażywać kąpieli, chociaż szkoda, bo jest <laughs> bardzo gorąco i chętnie by, by się trochę odświeżyła, ale wolę nie, nie ryzykować w rzece pełnej kajmanów.